O udzielenie prezydentowi miasta Piły absolutorium.
Po wysłuchaniu przed chwilą informacji z prac Komisji Rewizyjnej pana przewodniczącego Małeckiego, jak również wysłuchaniu sentencji orzeczenia Regionalnej Izby Obrachunkowej, no nie zostaje, proszę Państwa, nic innego, jak podjąć tą uchwałę w sprawie absolutorium dla pana prezydenta. Tym niemniej chciałem przypomnieć pewne istotne elementy, które przemawiają za tym. Przede wszystkim bardzo dobre wykonanie budżetu, zarówno w zakresie dochodów, jak i wydatków, co jest bezsporne. Bardzo wysoka wartość inwestycji, a w szczególności w sferze transportu, gospodarki niskoemisyjnej oraz transportu. Trzeba też również powiedzieć, że jest bardzo dobry wynik, gdy chodzi o wypracowanie nadwyżki budżetowej. Wspomnę, że planowaliśmy deficyt, a jest nadwyżka blisko sześciomilionowa. No i przede wszystkim budżet ten stwarza nadzieję na dalszą kontynuację polityki rozwojowej naszego miasta. To są jednoznaczne przesłanki przemawiające za tym, że osobiście będę głosował za udzieleniem absolutorium panu prezydentowi. Dziękuję.
Pan prezydent otrzymał absolutorium Rady Miasta Piły. Gratuluję, panie prezydencie.
Powiem, że, że trochę, trochę przykre, bo do tej pory udawało nam się zupełnie tą politykę odstawić. Wtedy, kiedy głosujemy nad rzeczami bardzo policzalnymi albo łatwymi do udowodnienia lub zanegowania, bo pierwsza rzecz to policzalna, to budżet, czy został dobrze zrealizowany, czy pieniądze zostały wydane tak, jak projektowano w budżecie. R I O jest tutaj takim bardzo ważnym elementem kontroli i opinia R I O zawsze była dla radnych tą najważniejszą wskazówką, czy tak, czy nie. I sprawozdanie, ponieważ było z reguły chyba zupełnie przez wszystkie lata, bez jakichkolwiek uwag, nie podlegało dyskusji politycznej. W tym roku niestety to się po raz pierwszy wydarzyło, a szkoda. Drugi element to po raz pierwszy w, w historii procedowany fragment związany z wotum zaufania. Taka być może polityczna ocena, ale z drugiej strony no, w ustawie jest napisane, co jest oceniane, czyli wykonywanie strategii, projektów Tych, które zostały przyjęte w planach, programach dla, dla miasta różnego rodzaju. I tutaj też wydaje mi się, że nie ma w ogóle dyskusji, czy my realizujemy strategię, czy my realizujemy programy i plany, które kiedyś nawet poprzednie rady uchwaliły. I y, powinna być też dosyć łatwa decyzja w tym zakresie. No, absolutorium to jest kwestia też, wy, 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 czy budżet został dobrze wykonany. Ja uważam, że został wykonany doskonale, wyśmienicie. Moi współpracownicy wszyscy starali się, by w ubiegłym roku jak najwięcej pieniędzy wpłynęło do budżetu, a wydać racjonalnie je i budując na przykład robić je dobrze, te inwestycje i tanio. W związku z tym, patrząc znowu na taką czystą, merytoryczną stronę, powinno być tutaj głosów maksymalnie wszystkich na tak, a nie wstrzymujący się. No, polityka niestety e, wkroczyła i to w tym złym e, dzisiaj jeszcze świetle takich insynuacji, pomówień, niedomówień, które no, są, myślę, że nie do przyjęcia i będziemy je z tej sali wypędzać wszelkimi możliwymi środkami, bo nie zgadzam się na takie coś, żeby w świetle kamer mówić nieprawdę albo insynuować coś, że, że gdzieś być może się tam kryje. Jak się w szczególności za takimi wypowiedziami kryje brak wiedzy u doświadczonych radnych, no to oznacza, że nie, nie, nie przyłożyli się, nie przygotowali się do, do swojej pracy i nie przyszli tutaj przygotowani, bo mogli wiele rzeczy zobaczyć i sprawdzić. A jeżeli podważają działania różnych podmiotów, również zewnętrznych, na przykład rzeczoznawców, no to, no to myślę, że, że albo mają na to dowody, powinni skierować sprawę do organów ścigania, albo powinni zamilknąć. I sytuacja, w której zostawią to w powietrzu, no jest niedopuszczalna. Każdy rok ma właściwie trzysta sześćdziesiąt pięć dni mamy i trzysta sześćdziesiąt pięć dni zagrożeń, bo codziennie coś się dzieje. To jest bardzo stresująca praca. Tu nikt nie pracuje już takie przysłowiowe osiem godzin. To, to nie są urzędnicy. Prowadzimy sprawnie działający organizm. Funkcjonujemy na pewno jako, jako samorząd bardzo, bardzo dobrze, bardzo sposób już poukładany. To zasługa i doświadczenia tych osób, które pracują, ich zawodowego, zgrania się całego zespołu. Dzięki temu też pozyskujemy i pieniądze z zewnątrz, odciążamy nasze podatki albo budujemy dwa, trzy razy więcej, niż byśmy mogli robić to z, z innych źródeł, tylko tych naszych lokalnych.
One są większe dzięki temu, że nasi pracodawcy się rozwijają, pojawiają się nowe firmy, że jest koniunktura na świecie, a przede wszystkim, że my byliśmy przez ostatnie lata niezwykle aktywni, przygotowywaliśmy tereny, mówiono nam, że topimy pieniądze w, w błocie, a, a my z uporem budowaliśmy kolejne ulice, kolejne strefy, kolejne fragmenty i to, to nam się udało. Dzisiaj wystarczyłoby, żeby ktoś powiedział po prostu normalne słowo dziękuję i to, to tak, tak się powinno zdarzyć.